Trwa piąta kolejka P K O B P Ekstraklasy. Górnik Zabrze mierzy się z Widzewem Łódź. Łodzianie nie wygrali w Zabrzu na poziomie Ekstraklasy od dwa tysiące pierwszego roku. I ekipa Jana Urbana, jak i drużyna Janusza Niedźwiedzia potrzebują punktów. W dwudziestej czwartej minucie fatalny błąd Mateusza Żyry. Lukas Podolski na prawą stronę do Adriana Kapralika, a nowy nabytek Górnika Zabrze daje gospodarzom prowadzenie. Adrian Kapralik to reprezentant Słowacji, który w tym tygodniu przyszedł do Zabrza wypożyczony z Żyliny. Ma na koncie w tym sezonie już dwa gole w eliminacjach Ligi Konferencji, także jeden gol w Lidze Słowackiej. Teraz zaczyna strzelać w Ekstraklasie. No i po bramce tego dwudziestojednolatka Górnik prowadzi, po asyście też najlepszego asystenta poprzedniego sezonu, a więc Lukasa Podolskiego. Łodzianie próbują odrabiać straty, mają przewagę w pierwszej połowie, ale niewiele z tych akcji wychodzi. Po przerwie także Widzew częściej jest przy piłce, teraz Bartłomiej Pawłowski, no i Jensen blokuje e, tą próbę chyba strzału, a może takiego dogrania w pole bramkowe. Ostatecznie piłka w rękach Bielicy. Górnik od czasu do czasu kontratakuje, a jak kontratakuje i piłka jest pod nogami Lukasa Podolskiego, no to wiadomo, że będzie niebezpiecznie. Strzał Poldiego broni Henrik Ravas. To już siedemdziesiąta trzecia minuta spotkania. Znów Widzew próbuje atakować, znów Widzew zamyka ekipę z Zabrza w polu karnym. Nunes na główkę Jordiego Sancheza, no i niewiele brakowało. Hiszpan minimalnie się myli, piłka odbija się od poprzeczki. Bielica nie miałby nic do powiedzenia, mają czego żałować piłkarze Widzewa, ale nie rezygnują. Doliczony czas gry, Jordi Sanchez! I tym razem się udaje. Drugi gol Hiszpana w tym sezonie. Jordi Sanchez doprowadza do wyrównania, ale też no, musimy przyznać, że nie popisał się przy tym uderzeniu Daniel Bielica. W samej końcówce Widzew doprowadza do wyrównania, ale to zasłużony remis. Górnik Zabrze dzieli się punktami z Widzewem. Wynik jeden jeden. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.